Na trasie E trzydzieści dzisiaj około godziny ósmej trzydzieści doszło do wypadku, gdzie samochód osobowy zjechał na przeciwległy pas ruchu i dodatkowo dalej na pobocze, w wyniku czego dachował. W działaniach brały udział dwa zastępy Straży Pożarnej, policja i karetki pogotowia. W wyniku tego wypadku jedna osoba poniosła śmierć. Przyczyny i okoliczności tego wypadku y, będzie ustalała policja łącznie z prokuratorem.